Gadam ci, że to nie moje.
Myślę, że mogłem.
Płynem do mycia naczyń.
No to nie wiem, zostało, moje to nie jest.
Właśnie, no kłócą się o towar. <laughs> Hejka, siemka, witam wszystkich na sprzątaniu. <laughs> Sprzątaniu brzegu rzeki. Oczywiście jestem po magnesie neodymowym. A jak magnes, no to oczywiście z neodymowym kastą, który tam właśnie znosi pomału swój złom. Ale to oczywiście zobaczycie na odcinku, który będzie w poniedziałek, 1 lipca. Tak więc zapraszam Was do mnie na kanał. Na tym odcinku właśnie będzie relacja z dzisiejszego magnesu. Oczywiście będzie coś na temat konkursu, będzie do wygrania kubek. Tak więc czekam na Was. A ja właśnie korzystając z okazji, że tu jesteśmy, patrzcie, ile woda naniosła tutaj śmieci, ile tam jest butelek. Drażniło mnie to, jak byłem w wodzie, więc mam ze sobą torbę. Pozbieramy te śmieci, które się da. Patrzcie, jest białe szkło, będzie na wagę. Sporo plastiku. I jeszcze w planie, bo na odcinku jest oczywiście wizyta na targu staroci w Tychach, bo tam oczywiście jest Artur z Kaniowa, Kaniowski handluje, Wojtek Czyste Giery ma być, no i takie tam, no ale nic. Na razie biorę się tutaj za sprzątanie, to co się da, to co widać, wyzbieram. No bo trzeba, patrzcie, ile tego woda naniosła. Ciekawe, ile tu kilometrów przemierzyło. Sporo plastików, patrzcie, takie pojedyncze śmieci, jak człowiek się przygląda. Żarówka. Bez zapalniczka była, bez rękawiczek, no bo wiecie, ręce już całe mokre z tej wody, także na razie zbieramy śmieci. Chyba ta torba to mi się tu szybko zapełni. Śmieci, same lekkie rzeczy, nie? To co się unosi na wodzie. O, piłeczka ping-pongowa. Steropiany. Steropiany. Sam największy syf. Zakręteczki będą do pomagania. Dobra, podmiotę to. To więcej wejdzie do tej torby. Tak więc to takie piękne okoliczności przyrody. Patrzcie, most. Zrobiła się tama. Wygląda jak żeremie. <laughs> Całe ta, patrzcie, jakie drzewa, to bez jakaś lipa, łącznie z korzeniami. No także lipa. Wierzba, co ja tam mówię. Wam mogę już powiedzieć i zdradzić, że odcinek magnesowy no bardzo obfity, szczególnie u Daniela. Ale to sobie zobaczycie. Na razie sprzątamy śmieci nad brzegu Wisły. Wszystko tu można znaleźć. Złomik. To wyrzucimy już tam do złomu. Tu też złomik. Wyrzucimy tam na brzeg. Oczywiście to będzie do podsumowania złomowego. I takie coś. I takie coś. No sporo tych pianek.
Pyk. A tam ile? To jakaś świeżynka jest. Chyba się wszystkiego nie uda wyzbierać, no ale to się da, to trzeba wziąć. Ja teraz w wodzie oczywiście, w woderkach jestem, korzystam z okazji. To wchodzimy. Tu przypłynęły jakieś śmieci. Coś tam wody naleciało. Wyrzucimy to na górę. Niech się wyleje. Potem to pozbieramy. Kurczę, ale gimnastyka. Już wam mogę powiedzieć, że odcinek z magnesu neodymowego mega, mega owocny. No ale i to wszystko na temat magnesu. <laughs> Dobra, te butle na wierzch. To taki sztyropian. Widać, coś nie widać. Torba się mega zapełni, już nawet nie gniotę tych butelek. To jest wszystko, co ludzie wyrzucili gdzieś tam parę kilometrów stąd do wody. I potem woda to przynosi. Jakby się tutaj nie zatrzymało, to co w najlepszym wypadku, w najgorszym, by do Bałtyku dopłynęło. Chyba. Nie wiem, jak to tam dalej jest. Czy są jakieś przepompownie, tamy, czy coś. Patrzcie, o, złomik. Tam na górę. Białe szkło. No, pójdzie na wagę. Torba już pełna. Ja te rzeczy tam sobie przerzucam do góry. Wyciągnę jeszcze drugą torbę z samochodu. Wyglądało z daleka jak deska do krojenia, to jakaś pianka jest. Masakra. Torba pełna. Wziąłem z samochodu jeszcze flamingową torbę. I co, wyzbieramy sobie tu tą bazę. To dosłownie chwila. Chwila nad wodą, patrzcie. Tyle śmieci. O, naprawdę jestem zmęczony też tym magnesem dzisiejszym. Już nie będę tutaj tych butelek kompresował, nie będę wam stękał złom do złomu. No niestety, tak to wygląda. Wywieziemy to. O, jakaś kulka. Kulka, kulka, w środku samochodzik, patrzcie. No, taki temat. O. Stoję na takich tutaj tych suchych rdestowcach, tak to się nazywa. I się chwieje.
I tu jeszcze. I tu jeszcze. I tu jeszcze. I tu jeszcze. Koreczek z szampana. Gdzieś była szampańska zabawa, a teraz Flaming ma zabawę. Chodząc tutaj po tej hałdzie opału. I tam jeszcze są. Wszystkiego się nie uda, nie? Ale o, będzie na wagę. Szkło. Dalej już to nie popłynie. Tutaj co to jest? Coś było niedobrego. Aha, tu jest jeszcze ta torba. Ta reklamówka. Dobrze, damy to tu. No. Woda się już wylała z tej reklamówki. W środku butelki plastikowe. Jeszcze ta butla. Jeszcze tutaj jakiś papierek. A to z tej reklamówy było. No, a to świeży temat przypłynął. Ktoś gdzieś śmieci wyrzucił. Pyk, pyk. No i tak to wygląda, nie? Chwila nad rzeką, chwila nad Wisłą w takim miejscu. I dwie pełne torby śmieci. No nic. Teraz jedziemy na targ staroci w Tychach. Odwiedzić tam Wojtka i Artura z Kaniowa. Tak więc 3, 5, 6, widzimy się na targu. Dzień dobry.
O, są.
Hejka, siemka. Co tu się dzieje?
Miglance.
Co tu się <laughs> dzieje?
Siema. Dzięki.
Jest Wojtek, cześć.
Cześć.
I jak? <laughs>
Nie. Nie, dobra, trzeba wstać.
Ja prosto spod mostu właśnie trafiłem na targ staroci.
Raz, dwa, trzy. No właśnie mówiliśmy, że chyba pół tony, kurde, albo...
Wiesz, zbierałem śmieci, wiesz, pod mostem.
<laughs> Tak, a my tu z Wojtasem dywagowali, że tak, albo żeście pół tony złomu trafili, albo dolar cena się Daniel przykleił.
<laughs> Będzie tyle.
No i tyle.
Daniel jeszcze złom zbiera, ale Daniel to ma ze 300 chyba tam. Mhm.
Co to jest?
A to masz od Kuby Lipca, tylko kartonik jest, wiesz, no.
Jak? No miało być dla różowego guru.
Pomyliłem, przepraszam, ale ja musiałem sobie coś zostawić, co jest związane z guru, nie? Wiesz, o co chodzi.
A to ten. Przekażesz Kubie, nie? Bo ty nie chcesz.
Ja nie chcę. Ja się brzydzę różowym.
<laughs> To masz na auto, nie?
<laughs> O, dobre, dzięki.
Nowa jakość.
<laughs>
Wojtek, ja tobie też jestem winien kubek, bo ci kiedyś rozbiłem tutaj.
Nowa świecka jakość.
Trzymaj.
Dziękuję. Zgadza się, rozbiłeś mi kubek, nawet tutaj, w tym miejscu.
<laughs> No, w tym miejscu. Trzymaj blefę.
Dziękuję.
A z Marcinem się widujesz, nie?
Z którym?
No, Marcin.
No?
No, to przekażesz Marcinowi.
Oczywiście.
No, pozdro Marcin przy okazji. Nagrana jest, przekaż mu.
Nie no, przekażę.
No.
Za tydzień są ugadani, wiesz?
Śmieję się.
Gadam ci, że to nie moje.
Ja z płynem do mycia naczyń.
Nie moje. No to nie wiem, zostało, moje to nie jest.
Właśnie, no kłócą się o towar. <laughs> No fajnie, fajnie się gadało, ale ten neodymowy kastam <laughs> nie dogonił. Co, złom zniosłeś?
Zniosłem.
Dobra, to ja już się wynoszę. <laughs> Kurde. Dobra, idę jeszcze, pochodzę sobie po targu staroci, może coś się kupi. Tak więc miła pogawędka. Dzięki za kubek od Jacoba July'a.
Polecam się.
Będzie do kolekcji. Artur tu się pakuje, ale to więcej u Artura zobaczycie na odcinkach, bo tam handel szedł zresztą z Wojtkiem. Dobra, pochodzimy jeszcze po targu staroci w Tychach. Pochodzimy, popatrzymy. Może coś kupimy. Bądź ostrożny, nie pal ognia w lesie. Gościu wygląda, by kupę robił. Ta tablica w jakiej cenie? 250. Fajna.
No tak generalnie to targ pomału się kończy, bo jest po godzinie 12. A więc sprzątanie za mną, magnes za mną. Miłe, szybkie spotkanie. Wracam teraz do Flaming Wagen i taki właśnie niedzielny odcinek. No i tak jeszcze przed chwilą <laughs> miła pogaducha z Marcinem. Oczywiście paczka od Marcina wpadła. Wielkie dzięki, Marcin. Jeszcze miła pogaducha z Lechem i z Papugą, bo żeśmy się tutaj na parkingu spotkali, także pozdrawiam Was serdecznie. Więc jadę na <laughs> magazyn zrzucić ten złom, śmieci też tam wywalić, żeby mi w tym aucie się nie kisiło, bo naprawdę jest gorąco. No taki typ odcinka, wy wypatrujcie odcinka oczywiście z magnesu, bo naprawdę było fajnie, było ciekawie. No nic no, pozdrawiam serdecznie, do zaś.